Zalipie, uważane przez niektórych za najpiękniejszą wieś w Polsce, wzbudza skrajne emocje wśród turystów. Słynie z pięknej lokalnej tradycji malowania domów, która wywołuje różne opinie, od zachwytów po krytykę. Czy tradycja ręcznego malowania domów kwiatowymi wzorami może oczarować każdego, czy jest tylko świetnie wypromowanym produktem marketingowym? Postanowiliśmy przyjrzeć się bliżej atrakcjom, które czekają na turystów w tym uroczym miejscu. Zapraszamy do odkrycia malowanej wsi położonej w północno-wschodniej części województwa małopolskiego, gdzie żywe kwiaty splatają się z malowanymi na domach dekoracjami, tworząc niezwykły sielski krajobraz. Sprawdź, co możesz zobaczyć w Zalipiu. Wyprawa do Zalipia chodziła za nami już od roku, kiedy odwiedzaliśmy okolice Tarnowa. Już wtedy chcieliśmy sprawdzić, co sprawia, że do niewielkiej miejscowości zajeżdża niemal każda wycieczka turystów z Azji. Jednak jak to bywa, w jednym miejscu się zagadaliśmy, w drugim zbyt długo podziwialiśmy i ostatecznie Zalipie wypadło ze szlaku. Wreszcie prowadzeni przez autokar pełen hinduskich turystów dotarliśmy do tej urokliwej, malowanej wsi. Choć Zalipie jest popularną atrakcją od wielu lat, szczęśliwie zachowało swoją autentyczną wiejską atmosferę. Dlatego warto dowiedzieć się, co tak naprawdę przyciąga turystów do tego miejsca i co warto tam zobaczyć.
Zanim jednak odwiedzimy atrakcję Zalipia, warto powiedzieć, skąd wziął się zwyczaj malowania domów. W XIX wieku biedne domy pokrywała brudna, szara warstwa osadzającego się na ścianach dymu i sadzy, gdyż nie miały komina. Młodym gospodyniom przeszkadzał taki niemal grobowy wystrój, dlatego wpadły na pomysł ozdabiania ścian nieregularnymi plamami wykonywanymi pędzlem z prosa lub żyta, korzystając z sadzy rozdrobnionej w mleku i wapna. Początkowo zdobienia ograniczały się do wnętrz, ale z czasem wyszły na zewnątrz, zaczynając od podmurówek, które również były ciągle brudne. Wiek XX przyniósł rewolucję w trendach dekoracyjnych, zmieniając tradycyjne placki na śmiało komponowane wzory kwiatów i zawijasów. Zmieniono również techniki malarskie, zastępując sadzę kolorowymi farbami rozpuszczalnymi w mleku. Indywidualność wzorów była zawsze ceniona i opierała się na kreatywnych pomysłach i umiejętnościach manualnych. Do dzisiaj zalipianki z dumą unikają użycia szablonów, co gwarantuje, że każdy wzór jest wyjątkowy. Po II wojnie światowej zalipiańskie domy rozkwitły ferią barw i kolorów. Motywy kwiatowe, początkowo pojawiające się tylko wokół obrazów i pieca, z czasem zaczęły pokrywać większe powierzchnie oraz sprzęty codziennego użytku. Kreatywne mieszkanki zaczęły ozdabiać zewnętrzne ściany chat, nadając ubogim domom nowy blask i sprawiając, że stały się malowniczymi, kwitnącymi łąkami przez cały rok. W tym okresie jedną z wybitnych malarek była Felicja Curyłowa, która odgrywała bardzo ważną rolę w zalipiańskiej społeczności. Dzięki swej charyzmie i silnemu charakterowi Felicja Curyłowa przyczyniła się do zwiększenia rozgłosu Zalipia. Dowiecie się więcej o tej niezwykłej artystce za chwilę.
Zagroda Felicji Curyłowej, prekursorki powojennego malowania domów w Zalipiu, stanowi największą atrakcję malowanej wsi. Po śmierci artystki jej dom został odkupiony przez Cepelię i przekazany Muzeum Okręgowemu w Tarnowie. Dzięki temu powstał tu urokliwy skansen z pięknie malowanymi zabudowaniami, zachwycający zdobionymi wnętrzami, różnorodnymi bibelotami i sprzętem gospodarskim z wyposażeniem domów z XIX i XX wieku. Dom Felicji Curyłowej jeszcze za życia artystki stał się jednym z najważniejszych miejsc w Zalipiu. Odwiedzali go licznie zarówno miejscowi twórcy, jak i partyjni dostojnicy oraz turyści zainteresowani sztuką ludową. Kobieta legenda z Zalipia była motorem napędowym wielu inicjatyw, zarówno związanych z podtrzymywaniem tradycji ludowych, jak i społecznych. Dzięki jej determinacji Zalipie wcześniej niż planowano zyskało elektryfikację, a także powstała droga asfaltowa i meliorację gruntów. Pani Felicja dobrze wykorzystuje swoje 5 minut. Razem z kobietami z Zalipia tworzą malowidła dla fabryki fajansu we Włocławku, malują sufity w restauracjach, w końcu jadą na wybrzeże i dekorują bawialnię w transatlantyku Batory. Organizuje również konkursy na malowanki ścienne, a jej inicjatywa doprowadza do powstania stowarzyszenia Wieś Tworząca. Jej wyjątkowe kafelki i talerze przyciągają do dziś rzesze turystów z całego świata. Zagroda Felicji Curyłowej to wyjątkowe miejsce, gdzie możemy przenieść się w czasie i obejrzeć dom artystki w dokładnie takim stanie, jak za jej życia. Ściany izb są przyozdobione malowankami wykonanymi bezpośrednio na tynku i na papierze oraz wycinankami, co nadaje im unikalny urok i tworzy niepowtarzalną atmosferę. Wyeksponowany jest również tradycyjny strój powiślański, własnoręcznie wykonany przez Felicję Curyłową. Całość wystroju uzupełniają kolorowe wyroby z bibuły, takie jak pająki, rózgi weselne i bukiety, które dodają wnętrzom jeszcze bardziej barwnego charakteru. W szczególności warto zwrócić uwagę na kuchnię, która zachwyca bogatymi zdobieniami. Tradycyjny piec malowany na niebiesko z wielobarwnymi roślinnymi motywami stanowi prawdziwą atrakcję tego pomieszczenia.
Ale dom Felicji Curyłowej to nie jedyna atrakcja muzeum. Znajdziecie tu również chatę znakomitej malarki i poetki Stefanii Łączyńskiej. Jest to doskonały przykład tradycyjnej sztuki zdobniczej charakterystycznej dla regionu Powiśla Dąbrowskiego. Oprócz tego można także zobaczyć chatę biedniacką reprezentującą uboższą architekturę. Jest to budynek zrębowy, jednoizbowy, gdzie pod jednym dachem znajdują się pomieszczenia mieszkalne i gospodarcze. Ozdobą tej chaty są malunki na zewnętrznych ścianach. W dawnej stodole Curyłów prezentowana jest niewielka wystawa sprzętu rolniczego oraz film dokumentalny poświęcony twórczości malarek z Zalipia. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Dom Malarek w Zalipiu powstał dzięki inicjatywie Zofii Curyłowej, choć sama artystka nie doczekała jego otwarcia. Jej zamierzeniem było stworzenie miejsca, gdzie twórczynie mogłyby się spotkać i wymienić doświadczeniami oraz nawzajem inspirować. Tak też się stało. Dziś Dom Malarek to miejsce, gdzie kultywowane są tradycje oraz organizowane są warsztaty zarówno dla lokalnych artystów, jak i turystów. Możecie tu obejrzeć pracę twórców ludowych, dowiedzieć się o historii słynnych artystek z Zalipia, wziąć udział w warsztatach, czy też kupić pamiątki ze słynnymi ornamentami kwiatowymi. Jeśli marzysz o zrobieniu sobie niezapomnianej fotografii w instagramowym stylu, tereny w okolicach Domu Malarek są doskonałym miejscem na spełnienie Twojego marzenia. To miejsce jest szczególnie znane wśród osób poszukujących malowniczych kadrów. Jednak uwaga, wymaga ono trochę cierpliwości, ponieważ chętnych na wykonanie zdjęcia jest sporo. Głównym tłem dla Twojej fotografii będzie urocza, kolorowa chatka zdobiona typowymi zalipiańskimi wzorami.
W pobliżu znajdziesz również urokliwą, kolorową studnię oraz zegar słoneczny, które dodatkowo uatrakcyjnią Twoje zdjęcia. Dom Malarek to miejsce, które warto odwiedzić nie tylko ze względu na możliwość uwiecznienia pięknych kadrów. Tam możesz również otrzymać mapkę wszystkich malowanych domów, a przemiłe panie chętnie podpowiedzą, które z nich warto zobaczyć. Już teraz możesz zabrać ze sobą nasze audioprzewodniki i słuchać ich podczas zwiedzania. Znajdziesz je wpisując Razem w Polskę na Spotify i w podcastach Google. W trakcie spaceru po Zalipiu nie można pominąć kościoła parafialnego. Mimo że nie jest to starodawny czy spektakularny obiekt, jego niezwykłość i atrakcyjność tkwią we wnętrzach. W 1966 roku dekoracje tego kościoła wykonały utalentowane malarki z Zalipia pod czujnym okiem Felicji Curyłowej. W 2008 roku powstały także nowe, piękne kompozycje kwiatowe dzięki inicjatywie Domu Malarek, które wypełniły ściany kościoła świętego Józefa. Podziwiając zalipiańską świątynię, należy zwrócić szczególną uwagę na kaplicę pod wezwaniem świętego Błażeja. Są tam różnorodne kompozycje motywów kwiatowych wykonane przez zespół malarek, a sama kaplica ma tradycyjny zalipiański charakter. Wyeksponowane są tam również unikatowe ornaty haftowane w kwiaty. Ołtarz główny sprzed I wojny światowej udekorowany został kwiatami z bibuły, a jego podstawę urządzono ze skrzyni, którą malowała Felicja Curyłowa. Mensa ołtarzowa pokryta została obrusem haftowanym w zalipiańskie kwiaty.
Zalipie to magiczne miejsce o wyjątkowej autentyczności. Nie znajdziesz tutaj kiczowatych straganów z pamiątkami czy restauracji stworzonych pod turystów. Co najbardziej urzeka w Zalipiu, to prawdziwi ludzie, ich domy i miejsca, gdzie można poznać tradycję malowania chat. Spacer po tej urokliwej wsi zajmuje około 3-4 godzin. Znajduje się tu około 100 domów, z czego około 40 jest udekorowanych. Większość z nich jest w prywatnych rękach, ale możesz odwiedzić te, które posiadają tabliczkę zwiedzanie. To niepowtarzalna okazja, by poznać prawdziwe historie ludzi, którzy tutaj żyją na co dzień. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.